A jestem w tej chwili na ulicy Sobieskiego, czyli wylotówce z Dąbrowy do Będzina. Tutaj oczywiście mamy remont. No i oczywiście kolejny, kolejny tydzień już poniekąd można powiedzieć jak tradycja. Niech to będzie, że w zasadzie kolejny tydzień tutaj jestem, przejadę ten fragment, zobaczymy, jak on wygląda. No jakieś prace powiedzmy tutaj już widać, bo ostatnim razem, gdy tu jechałem, to był jeden wielki wykop. Tutaj już w zasadzie te kolejne warstwy mamy, mamy położone. Wysokość Warpia tradycyjnie dwa pasy, skrajny prawy wyłączony z ruchu, natomiast na tym skrajnym prawym nic się, nic się nie dzieje i tak powiem szczerze, tak się też zastanawiam, czy była potrzeba, żeby po prostu na tak długim odcinku drogi ten prawy, ten prawy pas tak naprawdę wycinać z użytkowania, skoro dzieje się cokolwiek na, na niewielkich jego fragmentach, a nawet powiedzmy sobie szczerze na odcinku właśnie tutaj na wysokości Ksawery, no nie dzieje się nic. Więc no po co, po co to było w ogóle robione? Może to było tylko po to, żeby pokazać, że coś się dzieje. O, tutaj widzimy, jest jakaś ekipa na, na jednym fragmencie, która coś tam robi. To powiem szczerze, wydaje mi się, że takim tempem to, to będzie kolejna inwestycja, która, która oby nie, ale że będzie trwała przez całą, przez całą kadencję samorządu. Tak jak mówię, oby nie. Wjeżdżamy w miasto tutaj w zasadzie aż do, aż do ulicy Teatralnej mamy ten skrajny pas, skrajny pas wyłączony.
Gdzieś w dali jakaś wielka, zobaczcie, chmura czarnego dymu. Ciekawy jestem, co to gdzie się tak hajcuje, że aż w takiej odległości tą chmurę, tą chmurę widać. Ja mam nadzieję, że wy już tutaj sobie czytacie, co to się wydarzyło, natomiast ja w tym momencie tego, tego nie wiem, gdzie i co się pali. Natomiast ja już sobie dojeżdżam do, do nerki. Do nerki, na której to nerce zawrócę i pojadę z powrotem w kierunku Dąbrowy. Tak jest, tu muszę zmienić pas, ponieważ pasa lewego na samej nerce nie mam. Jest on wyłączony, przynajmniej tutaj na, na wjeździe. Uważamy oczywiście tutaj poruszając się, bo co prawda ten pojazd wymusił pierwszeństwo, natomiast no, on ma też bardzo ograniczoną widoczność. Nie mówię tego po to, żeby kogokolwiek usprawiedliwiać, ale mówię po to, aby mieć świadomość tego, co się dzieje na drodze. Tego, dlaczego ktoś mi na przykład wyjeżdża. No widział mnie, widział w dużej odległości yy, przerwę, więc, więc wyjechał. A w tak zwanym międzyczasie dojeżdżam do nerki od strony stadionu i pojadę od tej strony w kierunku Czeladzi. Tak zawsze jechałem z góry, od Czeladzi, od Czeladzi. Jakoś nigdy nie było okazji, żeby przejechać się do Czeladzi. Zwracam uwagę, że tutaj dojeżdżając do, do nerki mamy do dyspozycji tylko i wyłącznie prawy pas, a więc ten pas, który w normalnych warunkach jest pasem do przejazdu tylko i wyłącznie w kierunku Dąbrowy. Tak więc w zasadzie cała nerka dookoła ma tylko jeden pas ruchu na tą chwilę dostępny. Więc tutaj w dni robocze w szczycie musi być naprawdę przerąbanie się musi tutaj być poruszać. Jeszcze niech to będzie dzień targowy, roboczy, to współczuję, naprawdę współczuję mieszkańcom Będzina, bo jest czego.
To już widzieliśmy. Oczywiście tutaj musiałbym ustąpić tramwajowi z każdej strony nadjeżdżającemu. Sytuacja podobna na kolejnym przecięciu z torowiskiem tramwajowym. No i jak już mówiłem, będę jechał w kierunku Czeladzi. O, no tutaj wydaje mi się, że na dość długim odcinku jest wyłączony jeden z pasów. Jedziemy tutaj w kierunku Czeladzi pasem. Po jednym pasie mamy do dyspozycji w obu kierunkach. Co ważne, pas w kierunku od Czeladzi do Nerki jest troszeczkę zwężony, więc w zasadzie ja w tym momencie kołami jadę po linii podwójnej ciągłej, tej białej, tej, która w tym momencie nie obowiązuje, bowiem jest linia żółta obowiązująca. Natomiast war-, ważne w tym wszystkim też jest to, że coś faktycznie tutaj się dzieje, bo w jakiś sposób jadąc tutaj tak mniej więcej tydzień po tygodniu, jakieś tam ruchy powiedzmy w tym, wśród tych pra-, prac widać. I taką zwężką jedziemy w zasadzie aż do samego wiaduktu nad drogą krajową numer osiemdziesiąt sześć. Nauka jazdy tramwajowa. Oczywiście muszę ustąpić jej pierwszeństwa, skoro ona już tutaj wjechała. Znajdujemy się poza, można powiedzieć, w sytuacji równorzędnej. O. Więc mimo, że tramwaj nadjeżdża z lewej, To miał tutaj pierwszeństwo. Chcę zawracać, więc jadę, jadę w lewo i jadę w lewo od lewego pasa, od prawego pasa, przepraszam. No i tutaj skończyło się dobre, bo tutaj no nie mam możliwości skorzystania z tego pasa bezkolizyjnego, który tutaj przecież skrajnym lewym pasem zawsze był. Fajnie bezkolizyjnie go sobie, go sobie pokonywaliśmy i można powiedzieć, że dobre się skończyło. Dobrze już było. I jadę w kierunku Dąbrowy, ulicą Aleją Kołłątaja, po jej drugiej, po jej drugiej stronie. Jedno z najbardziej chyba niebezpiecznych skrzyżowań w regionie. Wszyscy psioczą na nerkę, a to skrzyżowanie jest dziesięć razy cięższe, trudniejsze i bardziej niebezpieczne do przejechania aniżeli sama nerka. Skrzyżowanie jedenastego listopada, Podzamcze i Alei Kołłątaja. Mam nadzieję, że kiedyś władze Będzina dojdą do, do tego, żeby to skrzyżowanie po prostu najlepiej zamknąć, to znaczy pozostawić tylko na nim prawo, prawo skręty. Tutaj zwracam uwagę, że oczywiście mam wyłączony lewy, lewy pas. Jedziemy tylko prawym pasem. Ten prawy pas jest tylko i wyłącznie dostępny do poruszania się. Tutaj też trzeba bardzo uważać. Tutaj znowu mamy miejsca parkingowe po prawej, więc jadąc taki zwykły, normalny dzień roboczy, no możemy te, może też dojść do jakiegoś, nazwijmy to, wymuszenia, bo ktoś będzie wyjeżdżał, więc też uważajmy sobie, sobie na takie sytuacje. No i również niestety tutaj mamy ten wykop, natomiast nic się tutaj nie dzieje. Zwracam uwagę, że na całym tym odcinku, który przejechaliśmy od Nerki, nie było tutaj ani jednego pracownika. Wykop jest piękny, zrobiony. Pytanie po co, skoro nic się tutaj nie dzieje.
No i jadę w kierunku Dąbrowy. Tutaj też mamy wyłączony skrajny prawy pas, aczkolwiek to wyłączenie tego pasa prawego jest takim wyłączeniem, bym powiedział, tymczasowym. Ono tutaj nie jest stałe. W tym momencie są prowadzone jakieś prace przy pasie prawym, więc ten pas wyłączono. Za każdym razem o tym mówię, gdy mamy takie sytuacje, że gdzieś tam ta prawa krawędź jest opalikowana przez takie słupki, to zawsze musimy się spodziewać tego, że taki pas może być czasowo wyłączany z ruchu, że przez jakiś tam okres może być nieprzejezdny, niedostępny do tego, żeby, żeby się na nim, nim poruszać. Natomiast tak naprawdę poza tym ten odcinek tutaj w zasadzie od skrzyżowania Sienkiewicza Paryską, w zasadzie po granicę z Dąbrową Górniczą, w zasadzie nie ma tutaj żadnych, żadnych prowadzonych prac. Tutaj znowu jakaś ekipa, a to chyba te słupki rozkładają. I tak jak już wspomniałem, w zasadzie już przy samym wjeździe do Dąbrowy za przejściem dla pieszych zaczyna nam się jakiekolwiek utrudnienie. Też prawy, skrajny, oczywiście wyłączony. Po powierzchni wyłączonej z ruchu musimy tutaj fragment pojechać. A ja tym razem pojadę w kierunku Mydlic. Tutaj mamy taki fajny skręt, czy to do ulicy Wolskiej w Będzinie, czy to w kierunku Dąbrowskich Mydlic. Tak się, moi drodzy, tutaj w tej chwili yy, przemieszczamy. A na koniec, jadąc od strony Mydlic, od ulicy Legionów Morskich, zgodnie z oznakowaniem pojadę w kierunku Krakowa, czyli w prawo.
Czyli też inaczej z Mydlic w kierunku Huty Bankowej. W zasadzie tutaj nic się nie zmienia, poza tym, że wykonując skręt w prawo wyjeżdżamy na lewy pas drogi prowadzącej od Będzina. W normalnych warunkach, gdy tutaj nie ma tego wycięcia, wjeżdżamy w pas prawy, natomiast jak widać, to wycięcie tego pasa tutaj jest, również jest wykop taki około półtora metrowy, nie ma możliwości tam wjazdu, wyjeżdżamy w prawy pas, ale nie mamy obowiązku zatrzymania, jest tylko znak ustąp pierwszeństwa.